Ależ dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ponownie w AquaShow i na moim kanale na YouTubie, a przed Wami jest ten piękny zbiornik wykonany przez firmę Diversa, który to dzisiaj będzie upiększany przez jednego z najbardziej utytułowanych aquascaperów w Polsce, Michała Adamka, który pokaże Wam, jak stworzyć dioramę lasu, tak aby idealnie wyciągnąć głębię z tego zbiornika i tak, aby nasze akwarium bardzo mocno cieszyło oko. Ale w tym materiale troszkę będzie mniej mojego głosu, a więcej Michała Adamka, bo to co mistrzowskie trzeba oddać mistrzowi, a więc niech to on opowie Wam dokładnie co i jak zrobić w zbiorniku, aby to wyszło bardzo ładnie.
Dobry, witam wszystkich na warsztatach ze mną. Bardzo dziękuję, że przyszliście tak licznie. Czy dobrze mnie słychać wszędzie? Super. Zanim zaczniemy, jeszcze wielkie podziękowania dla sponsorów, partnerów naszego wydarzenia. Firma yokuchi jak zawsze, podłoża i później nawożenie. Wielkie brawa. No i najważniejszy gość, Szkiełko Diversa, panelem R G B. I oczywiście filtracja, tak jak zawsze, będą to e, dwa Ultramaxy dwa tysiące, bo to będzie diorama lasu, tak jak mam nadzieję wiecie i zdajecie sobie z tego sprawę. Dobrze, ja myślę, że przejdziemy już do, do robienia hardscape'u, bo to i tak będzie długi proces, a tak jak daliście mi do zrozumienia, że te warsztaty powinny trwać chyba trzydzieści minut. E, zanim jeszcze przedstawię Wam dzisiejszego mojego asystenta, Przemysława, wielkie brawa. Przemysław zadebiutował w Aquashow Rockscaping podwodne aranżacje, także jak ktoś jest tiktokowy i lubi szybką formę, to Przemysław e, wrzuca bardzo fajny content, robi też live'y, na które zapraszamy.
Podwodne aranżacje.
E, stworzył bardzo fajną dioramę lasu, dlatego jest dzisiaj asystentem. Zdecydował się pomagać mi, co nie jest łatwym zadaniem, bo to będzie chaos, będziesz cały poklejony. E, będziemy zaczynać, tak?
Już zaczynacie? To ja jeszcze coś chcę dorzucić.
Dorzucić?
To jest zestaw ogrodnika, proszę, ode mnie.
Ojeju! Ale cudowne! To są małe gratki, mała łopatka.
Może się przydadzą dzisiaj do aranżacji.
Zdecydowanie, a jak nie, to zagrzebiemy jakieś ciało później. Ale fajne. Ale tym można sobie jeszcze plecy podrapać. Zobaczcie.
Ale ekstra. I to, to są dobrze zeskalowane narzędzia do dioramy. W dioramie musi być wszystko zeskalowane. Dziękuję ślicznie. Czyli aquascaping po polsku wodolarstwo.
Modelarstwo.
Dobra, i tu mamy pierwszą tubę, ale tak, e, w dioramie i w ogóle w każdych aranżacjach konkursowych, nie, nie tylko, można się pobawić jeszcze odbiciami. Odbicia to jest to, co, czego jakby teraz nie widać na sucho, ale jak zalejemy wodę w obiektywie i na żywo będzie widać, że jeszcze tu coś jest. Więc spróbujemy się pobawić, to jest już taka trudniejsza sztuka. Ja miałem z tym problem, pewnie dalej mam, więc spróbujemy zrobić tylko z jednej strony. Ja specjalnie to tak poukładałem taką jęgę, żeby musiał... Wszystkie te korzenie, które potrzebuję pierwsze, są na dole. Przemek, Przemek. O, to. I o, to jest bardzo fajne. W ogóle to jest puste w środku, wygląda trochę jak ten głośnik z komisariatu. Ale to przynajmniej będzie lżejsze. To sobie przykleimy. I teraz wam pokażę jeszcze jeden patent, jak zrobić, żeby po przyklejeniu nie prześwitywało nam aż tak głupio e, boczne odbicie. I zrobimy e, trik, który pokazał pierwszy światu Steven Chong. Kto zna Stevena Chonga? Jedna osoba? Dwie?
Osobiście czy?
Trzy? Nie, w ogóle słyszał. O. Steven Chong to jest e, jeden z podopiecznych e, Fukady-san. Bardzo utalentowany aquascaper. On właśnie jest jednym z tych, którzy zawsze próbują zrobić takie inne prace. Nie takie poklepane, jak każdy tutaj robi. To samo, ciągle i to samo. E, tylko szuka. No i właśnie to widać po jego punktacji, że albo jest wysoko, albo jest bardzo daleko, bo ta praca jest trochę niezrozumiała. Ale wracając do brzegu, on wymyślił bardzo fajny patent, że zakleja w środku akwarium czarną taśmą. I to sprawdzimy, bo jeszcze tego aż tak nie robiłem. Zobaczymy, jak długo to wytrzyma. Z tej strony później przykleimy czarne tło, żeby nam nie szpeciło. Kurde, no, bardzo dobrze idzie. I później już do tyłu. Bo to nam po prostu jakby zabierze to odbicie i jak jeszcze tam między ten duży korzeń, aż a tą taśmę damy trochę roślin, to jakby nam fajnie zespoi. Tak, jeszcze tu jedno z tyłu. I będziemy lecieć dalej. Metoda klejenia e, używana przeze mnie e, w aquascapingu jest e, prosta. To jest po prostu klej i jakiś absorbent. Albo ręcznik papierowy, albo chusteczki, albo zużyte chusteczki, albo podłoże. Czasami wata. Wy jak kleicie aranżację, to na co?
Na papier toaletowy.
Papier toaletowy, to pamiętałem z rockscapingu.
Ale zużyty?
Nie, aż tak źle nie jest, mówili. Ale na przykład yy, moi znajomi z Indonezji kleją na zużyte yy, pety. I autentycznie oni odpalają jednego papierosa za drugim a, i zbierają to wszystko i później używają. To jest bardzo ciekawy recykling. Może niekoniecznie zdrowy.
A nie jest żółta potem ta woda?
Jest pięknie, dobrze. I, i zobaczcie. Będzie bardzo fajnie bez odbicia. Teraz y, kilka kamieni sobie powrzucamy już do akwarium. Takie jakieś mniejsze, szkoda tych dużych na razie. I teraz tak. Y, to co mówiłem, z przodu będą duże elementy, ale musimy też pamiętać, że to akwarium trzeba pielęgnować, czyli trzeba sobie zostawić miejsce do czyszczenia. I owszem, można sobie zrobić dziesięć planów tutaj, przyklejając to do przedniej szyby, a po tygodniu już tego nie wyczyścimy i co? I kicha. Więc trzeba sobie zawsze zostawić miejsce na rękę z gąbką, a przynajmniej na skrobacz. Dlatego fajnie jest mieć akwarium sześćdziesiąt centymetrów głęboko. Więc yy, tak, zrobimy sobie w ten sposób. Pamiętajcie, że jak opiekujecie się akwariami, jak je tworzycie, to zawsze musi być fajny proces, bo to hobby ma nam dawać radość i zabawę, a nie ciągle się spinanie, że tu mamy jakiś glon, to nam nie rośnie. Więcej luzu. To się zaraz przyklei. Jak coś, to udawaj, że się trzyma, żeby nie było, że się nie da. Wystarczy dać pionowego korzenia. On jeszcze musi mieć odnogę i ta odnoga musi być ładna e, i duża, żeby nam to pasowało. Ta, tą chyba wykorzystamy z tej strony. O, widzicie? Samo się układa, to jest bardzo proste wszystko. Ta jest dosyć. Patrzcie, jak z tej strony jest gładko, z tej jest chropowato, czyli w naturze to rosło w ten sposób, nie tak. Więc jak to tak byśmy przykleili, to owszem, jest fajna struktura, ale to się nam nie wydaje takie naturalne. Więc lepiej to położyć, przykleić w ten sposób. Zaraz zobaczymy, co my z tego możemy zrobić. Tak, ale no to tego chyba tak nie zostawimy, bo to by nam za bardzo skróciło i ten korzeń już by to zrobił, że ten endpoint wyleci tutaj. A jeszcze, jeszcze jednak spróbujemy. A, to, tą olchę, to można wykorzystać. Zrobimy takie złudzenie. To akurat sprawdzałem w piaskownicy, to działa. E, zrobimy taką iluzję jednego korzenia. Zaczynam rozumieć, dlaczego Fukada i Sim spędzili tyle czasu w piaskownicy.
Gdzie byście to dali w tej pracy?
Do kostki chyba, nie?
Do kostki, nie, w tej pracy.
Do tyłu, żeby
Słuchaj, bo ci skleję ten język znowu.
Gdzieś na
<laughs> Gdzie byście to dali w tej pracy? Taki korzeń.
Z tyłu na podniesienie.
Tak. Gdzieś tutaj, nie na samym tyle, ale wysoko. I ważne jest to, żeby to ścięte...
Było ponad wodą.
Tak. Bardzo dobrze, że ci ten język odkleił w końcu. Dobra, czyli tego sobie jeszcze nie marnujemy. To jest bardzo fajne. To można też wykorzystać na ścianie jako wieszak. O, a to jest fajne, bo to... To jest też ten korzeń, który został po Joshu. I ja go tak uderzyłem młotkiem. Myślałem, że lekko, ale się rozpadł na kilka części. Nie kleiłem tego.
I teraz masz na ramieniu.
Właśnie wymyśliłem, że to można sobie... Jak ktoś chce spróbować? Jesteś silny? <laughs> Żartuję.
Teraz?
Się nie będziemy chwalić tutaj. Wymyśliłem, że sobie z tych elementów spróbujemy jeszcze dosztukować, żeby optycznie powiększyć niektóre korzenie. Ewentualnie użyjemy tego jako iluzję jednego okrągłego pniaka. I jeszcze mam Dragon Wood. Boże, jak, jak hojnie!
Jak nazbierał?
Okej. To sobie jeszcze dokleimy gdzieś pewnie tutaj. To, co mi się jeszcze w tym drzewie tutaj nie podoba, jest... Góra jest super, bo jest szeroko tak, jakbyśmy chcieli, żeby zrobić tą iluzję dużego materiału z przodu, ale jeszcze tutaj czegoś brakuje, jakiegoś przejścia. Ale to fajnie, pasuje. Dobra, i teraz mamy tak, przykleimy to tutaj i tutaj i może jeszcze do tego. Mniejsze jest schowane zaraz za tym dużym i przed tym. To wtedy nam się bardzo fajnie odbija. A najlepsze właśnie złudzenie jest, jak nie widać go od frontu, tylko i wyłącznie w odbiciu. To jest był już taki master skill. Dobra, ale teraz, żeby było w miarę profesjonalnie, żeby, żeby jeden aspekt tych warsztatów był profesjonalny, to damy podsypkę, a później podłoże. To specjalnie, nie wiem, może producent yokuchi gdzieś tu jest, mnie poprawi, ale moim zdaniem to nie ma jakiegoś znaczenia, żeby najpierw było trochę podłoża aktywnego, później podsypka, a później znowu podłoże. Najwyżej wybuchnie i trudno. Ja bym się aż tak tym nie przejmował. Czy jest ktoś z yokuchi, kto mnie potwierdzi, czy coś?
Tak, tak, a co?
Wybuchnie?
Tak, tak, a co wybuchnie? <laughs>
Nie, pytam się, czy możemy zrobić tak, że jak jest trochę już podłoża aktywnego nasypanego, na to podsypkę tego Power Sanda i później znowu podłoże, taką kanapkę, Oreo takie.
Można, można. Można, to nie ma problemu. Nic się nie stanie.
Dobra, no to super, jak mamy zgodę. Wszystko, masz nożyki?
No, bardzo takiej cięta warstwa.
Pierwszy. Pierwszy.
No bo to też trzeba korygować, nie?
O, podłoże, dobrze. Na podłożu jakoś to musi liczbę.
To zaczynają ruszać.
Łapcie tutaj timelapsa z tym, jak krok po kroku powstawała ta diorama z tymi największymi korzeniami z przodu, jakimiś troszkę mniejszymi po środku i korzeniami takimi najdrobniejszymi z tyłu, co tworzy taką piękną perspektywę i dużą głębię w tym zbiorniku, a więc tylko patrzeć i obserwować, jak później będą właśnie dodane rośliny i jak to pięknie akwarium będzie sobie dojrzewać.
Przykleimy i to już będzie wystarczająco, żeby to było solidne. A samo klejenie korzeni nie ma na celu tylko tyle, żeby one później no, po zalaniu nam nie wypłynęły. Dobra, jeszcze podsypiemy trochę podłożem. E, tutaj, żeby już piasek przykleić, tak, przykleić piasek, bo przykleimy? Klejemy piasek. Piasek też klei. Diorama to jest w ogóle jeden wielki klej. To można by zalać żywicą epoksydową i wlewać wodę. Nie, no też, też by się obsypywał, ale e, kleimy jedną warstwę piasku i na, na tą warstwę przyklejoną sypiemy świeży piasek. I później go odsysamy i cały czas jakby mamy tą sztywną ścieżkę. Mój pomysł. Jakąkolwiek dioramę albo w ogóle w akwarium, to, to bardzo razi, nie? Przeszkadza, ale tym się nie przejmujemy. Po to są rośliny wymyślone, żeby to zafugować. Dwa, że nos mi się przyśnił. E, czyli... <laughs> Jezus Maria. E, ja nie mam takiego dużego ego, spokojnie. <laughs> Mamy to e, odsunięte z odbiciem, mamy tamto, e, tamtą stronę przyklejoną. Cień w tym miejscu, e, dwie pasujące do siebie, e, dwa pasujące do siebie mostki, ten i ten, prześwity.
A tak wygląda już skończony hardscape, oczywiście jeszcze bez piasku, jeszcze bez roślin, bo na tym hardscape właśnie polega. Przepięknie stworzona kompozycja przez Michała oraz przez Przemka, gdzie widać właśnie te prześwity, jakieś cienie, piękną perspektywę stworzoną właśnie z tych korzeni. Tak jak wspominałem już wcześniej, troszkę większych z przodu, troszkę mniejszych z tyłu, jeszcze takich najmniejszych najbardziej na tyle, na samym tle zbiornika. To, co jest piękne, no to niesamowita treściwość tych korzeni, które wyglądają na masywne, które po prostu właśnie stwarzają takie wrażenie tego, że mamy w akwarium podwodny las. Piękna praca wykonana właśnie, jeżeli chodzi o ten zbiornik. Od frontu prezentuje się zdecydowanie najlepiej. Jestem ciekaw, jak ten zbiornik już będzie wyglądał za chwilę, gdy zostanie obsadzony roślinami, ale trzeba pamiętać, że jest to akwarium startowane suchym startem. Zanim dostaniemy ostateczny wygląd tego zbiornika, trzeba będzie chwilkę poczekać.
I dopiero sobie go pędzelkiem na tył odgarniamy. Tak? Tu on się może jeszcze mieszać z podłożem, to jeszcze nie jest dramat. To jeszcze nie przeszkadza. To sobie go trochę... W ogóle jego będzie trzeba bardzo mocno zmoczyć. Nie, nie, można, ale jedno smornięcie.
Ale mówisz o skosztowaniu, czy o...
Nie no, to spróbować.
Nie, chciałem to powąchać tak naprawdę. Ej, zajebiście.
Mówiłem bez wąchania.
Dobra, gdzie i co?
A, tutaj.
Ale u góry.
Mhm. To są bilety premium, moi drodzy.
No pójdę do płacę potem.
Wystarczy, mówiłem jedno.
Chciałem to dobrze.
Coś się tutaj błotniki. Jest nie szkodzi. Zrobimy restart po, po zalaniu. Ale to jest też, widzę, bardzo oszczędna metoda.
No.
Tutaj dużo nie idzie tego mchu. A ja to całe mochniki przerabiałem.
A w tym timelapsie możecie zobaczyć, jak właśnie akwarium jest już ozdabiane roślinami. Głównie na sam początek tutaj, jeżeli chodzi o rośliny, są to mchy, które są poprzyklejane na właśnie korzenie, pnie, tak aby wyglądały naturalnie porośnięte właśnie przez te mchy jak w lesie, mikrozorum, jak i też Monte Carlo. Tak jeżeli chodzi o rośliny, które tutaj dojrzałem, a w przyszłości też jeszcze będzie dosadzony tył, ale to pewnie też zauważycie na fanpage'u Aquashow.
I tak oto, moi drodzy, wygląda już w pełni zrobione akwarium przez Michała Adamka, jak i też Przemka z podwodnych aranżacji, które no wygląda po prostu bosko. Z przodu mamy troszkę roślin kępczastych, które też mają stworzyć wrażenie, że to akwarium od przodu jest kapkę większe, ale też te rośliny pomagają od przodu stworzyć tą właśnie perspektywę tego właśnie lasu. Ale tego nie da się pokazać Wam na materiale wideo, więc zapraszam Was bardzo gorąco na kolejne szkolenia, które odbywają się w AquaShow już najprawdopodobniej w przyszłym roku. Jest to niesamowita kopalnia wiedzy, dużo osób można spotkać, które się interesują tym samym co Wy, a i też bardzo fajnie jest po prostu popatrzeć na te wszystkie zbiorniki, które wyglądają po prostu rewelacyjnie. Ta diorama lasu zdobyła też moje serce, a praca Michała Adamka, no jak widzicie na obrazku, creme de la creme, ale to Wam pozostawiam też również do oceny w komentarzach. Napiszcie mi, co Wy uważacie na temat tego zbiornika, który właśnie tutaj spryskiwany wodą wygląda troszkę jak las deszczowy. E, oczywiście zostawcie komentarz. Ja Wam też bardzo dziękuję za uwagę w tym odcinku. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapki w górę, aby ten materiał trafił do większej ilości osób. Ja też tutaj w podziękowaniach chciałbym po prostu podziękować Krzyśkowi, który udostępnił mi dużą ilość materiałów, jak i też Przemkowi, który chciał mi też udostępnić dużą ilość materiałów, ale niestety były w pionie, więc to by mi się tutaj akurat nie przydało. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Trzymajcie się, moi drodzy. Życzę Wam miłego dzionka. Siemaneczko.